Kochane byczki, tu Droga Duszy. Robimy sobie dzisiaj takie standardowe czytanie z trzech kart dotyczących uczuć, emocji, do kogokolwiek. To nie tylko relacja romantyczna. Jest to czytanie ogólne, bierzcie jak z Wami rezonuje. Pamiętajcie, czas jest płynny, role sobie zamieniajcie. I oczywiście nie wszystko będzie dla wszystkich, dla niektórych może być tylko jedno słowo na przykład, którego poszukujecie. Słuchajcie, dzisiaj nadaję z takiego nietypowego miejsca, musiałam się na jakiś czas przenieść. Jestem na strychu, słuchajcie, będzie tu trochę głośno może, ja przynajmniej to tak odbieram. No, klimat jest fajny, super, wszystko ładnie, pięknie. Tylko tu trochę tak hałaśliwie, więc mam nadzieję, że mnie będziecie słyszeć. Dziękuję Wam za to, że ze mną jesteście i mam nadzieję, że po tym filmiku też zostaniecie. <laughs> Co jeszcze chciałam powiedzieć? Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com. Natomiast jeżeli chcecie nadal wspierać mój kanał, za co serdecznie dziękuję, to link jest w opisie filmu, link do Buy Coffee tu i możecie mi postawić kawkę. I tak, mam nadzieję, że wszystko powiedziałam, bo jestem tu jeszcze nie za bardzo tak zorganizowana, ale zaczynamy. Jak mi się przypomni, to powiem. Oferty. Słuchajcie, oferty przychodzą i karta mówi o tym, że obfitość leży w sercu, które więcej chce się dzielić niż przyjmować. W sensie nie, żeby to było zaburzone, tylko nie, robi to tak jakby z czystości serca, a nie z kalkulacji. No i ta miłość nadchodzi dla niektórych, tak? Dla takich osób, które po prostu nie kalkulują. Piękne. To są tylko takie przesłania, ale może mieć dla Was znaczenie, może macie taką sytuację. Także wiecie. No dobra. Co Was łączy? Co Was łączy? Was i osobę, o której myślicie. Pamiętajcie, że to może być ktokolwiek. Co Was łączy? Co Was łączy? Co Was łączy? Co Was łączy? Rycerz denarów, droga, powolna droga do celu, ale taka solidna, też przyglądanie się, tak? Wiecie, że jedna i druga strona wie, że są jakieś komplikacje, jakieś problemy, że coś trzeba jeszcze pokonać, z czymś trzeba popracować, dlatego to jest długa droga, być może z kimś się łączycie i to trwa, i to może trwać od jakiegoś czasu. Dobrze, co Was dzieli w takim razie? Co Was dzieli? Co Was dzieli? Co Was dzieli?
Miłość? Może osoba, słuchajcie. I dla niektórych jak najbardziej może tak być, że jest jeszcze ktoś pomiędzy wami. Nowy początek, tak? Karta głupca mówi o czym? O rzucaniu się, może właśnie nie chcecie. Mimo że chciałoby się nowego początku, trzy buławy mówią, jesteście gotowi do drogi, może mentalnie, może po prostu czekacie na dobry moment, czy ta osoba, jak najbardziej, może ta osoba czeka na idealny moment, król buław. I jednak trzeba tutaj uszykować porządny grunt. Jest, być może pomiędzy wami jest jeszcze jedna osoba, albo nie ma tej komunikacji jeszcze takiej wyrównanej energii. Szóstka denarów się pokazała. Nad czym się skupić, nad czym się skupić, nad czym popracować, nad czym się skupić. Nad sobą, tak? Nad zadbaniem o swój status, swoje bezpieczeństwo, dom, rodzinę. Coś tu jest na rzeczy, żebyście się zabezpieczyli. Może dzielą was też jakieś poglądy, może na innych ścieżkach jeszcze jesteście, ale idziecie w tę stronę, jakby zmierzacie, jakby zmierzacie. Tylko każdy pracuje jakby w swoim kierunku, ma tu pracować. Ale na razie nie ma jeszcze tego połączenia. Może więcej też uczucia, empatii. Może właśnie to, jakby nie spodziewać się, może działanie właśnie bezinteresowne tu jest, bo to jest, Królowa Kielichów jest bezinteresowna. Bezinteresowna. Mamy cesarza. Swoje, każdy pilnuje też swojego, jakby swojej przestrzeni, ale może też być i cesarz, tak? Więc może być po jego, jeżeli myślicie o osobie, partnerze, nie wiem, osobie, to może to być królowa kielichów, a po waszej stronie może być jakiś cesarz. Dlatego to się na razie nie zgrywa i tu jest potrzebna siła, żeby to pokonać. Znaczy nie fizyczna siła, tylko taka moc. Coś może musi się zadzieć, dlatego to tak powoli się wszystko rozwija. No dobrze, dopytamy sobie w takim razie. Rycerz denarów. Mamy rycerza mieczy, słuchajcie, i być może ten rycerz denarów chciałby tak, wiecie, być tym rycerzem mieczy. Może była tu kłótnia, może był też konflikt i dlatego to wszystko spowolniło. Może teraz w inny sposób, bo ktoś tu za bardzo wyrwał do przodu. Może było za dużo powiedziane.
Ale każdy by chciał, być może dla niektórych, żeby to doszło do skutku, żeby tu była komunikacja, żeby to ruszyło bardziej, ale nie może ruszyć bardziej, bo to musi iść tym tempem, bo coś tu jest na przeszkodzie i to jest osoba albo stan emocjonalny. Na różnych stanach być może emocjonalnych jesteście, ale As Buław mówi o transformacji, tu jest jakaś przemiana być może. Może zachodzi ruch, działanie. No dobrze. Może tu jest chęć komunikacji, ale jest jeszcze wstrzymywana. Królowa kielichów w takim razie. Królowa kielichów. A, bo tu dla niektórych mógł być romans, słuchajcie, mogły być plotki, mogą być opowieści, może być obserwacja. No i właśnie taka sytuacja jest, że dlatego pokazała się kobieta pośrodku, ale to może być również i mężczyzna. Tak? Może być z obu stron. Komunikacja, no dokładnie. Może tu jest za dużo plotek, za dużo gadania, za dużo wokół tej sprawy się działo rzeczy, dla tych, którzy mają taką sytuację oczywiście. Ale mimo wszystko tu jest chęć nawiązania komunikacji z tym, że to jest wstrzymywane. Bo właśnie mogły być plotki albo no po prostu sytuacja trójkowa i w związku z tym też plotki. Czwórka denarów, zobaczmy, więc jest tutaj skupienie się na sobie. Czwórka denarów, na swoim bezpieczeństwie, na kontroli. Tak, bardzo stabilnie, bardzo wyrównana energia na swoich zasobach finansowych. Jeżeli to jest sytuacja trójkowa, to tu nikt nie chce stracić, chcę zaznaczyć. Tu, ponieważ no właśnie jest ta przeszkoda i ona jest trudna do pokonania. I z jednej i z drugiej strony, z jednej być może no jest właśnie ktoś, kto jest taki... Królowa kielichów może być nawet histeryczką, to też może, ale może też tworzyć różne takie sytuacje, ale może być też żal tej osoby, tak? Z jakichś no, różnych powodów, ja nie chcę oceniać ani nic, ale jakby trudno zaburzyć tą sytuację. Może coś zostało postawione i teraz trudno to zburzyć. No, każdy będzie miał inną sytuację. No i cesarz, no to jest taki, który oczywiście pilnuje swojego gniazda i obserwuje i jeżeli już raz była taka sytuacja i się dowiedział, no to będzie strzegł swojego honoru też, tak? Brak, jest poczucie braku. Jest poczucie braku, jest poczucie tęsknoty, jest poczucie niezasługiwania. No i co mam powiedzieć? Tak, zobaczymy sobie. Aha, nie, jeszcze sobie zobaczymy radę, karta rada na tą sytuację. Rada.
Nie pakuj się w konflikt, tak? Jest tutaj rywalizacja, są tu jakieś... I może właśnie dlatego świat to blokuje. Tu każdy osobno, samemu, dopóki nie będzie każdy sam, szczęśliwy sam ze sobą, to nie będzie tego być może połączenia. Nie będzie tego szczęścia wspólnego, bo tu się sprawy są w toku i muszą się rozwiązać. Dlatego jest tu wszystko wstrzymywane. Bo się, czy to po waszej stronie, czy po stronie tej osoby, coś się toczy i ja bym powiedziała, żeby nie wchodzić w konflikt. Nie wchodzić między wódkę a zakąskę. Co tu jeszcze? Sekrety dokładnie, tak? Tajemnice, różne ukryte informacje. Czegoś nie wiecie i no, nie wchodźcie w to. Nie wchodźcie w to, bo nie macie wszystkich informacji. Jest tu prowadzenie, wiara, zaufanie, intuicja, sny, ale mogą was czasami też mylić te informacje, bo czegoś nie wiecie, nie macie pełnych danych. Wyższe wartości, słuchajcie. Cesarzowa, piękno, obfitość, zaufanie. Miejcie zaufanie do tego, co idzie, do czego jesteście prowadzeni. Ta karta mówiła, miejcie otwarte serce też, tak? Po prostu nie oczekujcie, odpuśćcie na jakiś czas, bo są tu tajemnice, które nie są rozwiązane, tu są rany, tak? Bardzo płacz, depresja, jakieś takie stany. Więc na razie tak musi być. Z jakiegoś powodu tak musi być. Uzdrawianie. Może właśnie ta wasza osoba się uzdrawia. Karta Królowej Kielichów jest też kartą terapeuty, tak? Kartą lekarza, lekarki. Więc być może ta osoba też dochodzi do siebie po czymś, po jakiejś stracie albo po rozstaniu, może z wami. No, różne są. Każdy ma zadbać tutaj o siebie, czy to wy na przykład, więc na razie jest tutaj uzdrawianie. Dla niektórych oczywiście może być to osoba, a dla innych uzdrawianie. Dobrze, co jeszcze? Prezent, niespodzianka, ale ta osoba może zrobić niespodziankę. Uzdrowienie znów ponownie się pojawia, więc tu obydwoje zmierzacie, a ta osoba być może no, myśli o tym, o jakiejś niespodziance, prezencie. Gwiazdy, nadzieja, wizja, sen. No, tu jest prowadzenie, wiara, nadzieja, miłość, możliwości, sukces. Ale tu jeszcze czegoś właśnie nie wiecie. Tu są myśli, obawy, tu takie zamglone, to wszystko jest jakby za chmurą, jakby niejasne, bo jeszcze pewne rzeczy muszą się zadziać i nie możecie się spotkać albo skontaktować nawet.
Dobrze, już czytam. I to jest 2. No pięknie. Decyzja. Może ktoś stoi przed decyzją. Albo wy, albo wasza osoba. Wybór, pewność siebie, odpuszczenie, samoświadomość. Widzimy kobietę z profilu. Do jej włosów przyczepiona jest klatka dla ptaków. Drzwi są otwarte, a ona wypuszcza swojego pierzastego przyjaciela na wolność. Gwiazdy i księżyc wskazują mu drogę, a w dłoni kobieta trzyma wyrwaną gwiazdę, która ma chronić ptaszka. Ta karta symbolizuje wolność, którą wszyscy mamy. To my decydujemy, jaką drogę w przyszłość chcemy dla siebie wybrać. Ale ponosimy również odpowiedzialność za swoje czyny i za siebie, ponieważ każda decyzja ma konsekwencje. Im bardziej radykalnie uwolnimy się od naszych lęków, starych schematów myślowych i sztywnych struktur, tym więcej lekkości wniesiemy do naszej istoty. Tym bardziej satysfakcjonujące może stać się nasze życie. Mamy wewnętrzną siłę, aby rozwiązać nasze problemy i odwagę, aby uwolnić się od ograniczeń. Nie potrzebujemy klatki. Więc być może jest tutaj właśnie uwalnianie się. Ale nie tylko od schematów, od jakichś wzorców, ale właśnie od problemów, od jakichś traum, chorób, stanów ciężkich. Może też z relacji, związków, tak? Coś musi mieć swój czas, swoje miejsce i swój czas, więc na razie po prostu macie zadbać o siebie. Czy to jest wasz przyjaciel, przyjaciółka, czy ktoś, dajcie czas, dajcie spokój po prostu. Niech to się rozegra. Dobra, mam nadzieję, że mnie słyszeliście. <laughs> I że wytrzymaliście ze mną tu do końca tego filmiku. No i co? Widzimy się w następnych czytaniach. A na dzisiaj to już wszystko. Buziaki, papa, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.